Gdybyś miał naszym słuchaczom gdzieś tutaj poradzić, co sprawia, że czasu martwego jest w treningu mniej?
Generalnie dobra organizacja, czyli to, jak zaplanujemy trening, jest podstawowym, podstawowym kryterium, czyli tak jak właśnie powiedziałem o tej zasadzie płynności, projektowanie środków treningowych, żeby jeden wynikał z drugiego, a nie wszystkie były z tak zwanej innej parafii, pomogą bardzo zniwelować ten czas martwy.
Żeby nie trzeba było po prostu przes- przestawiać całego setupu, tak, żeby z, z jednej gry przechodzić płynnie do drugiej, czyli przestawić dwa stożki, gdzieś bramkę i, i, i już lecimy dalej.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie tak. Drugim takim najważniejszą rzeczą jest ułożenie zasad gry, czyli żeby ona była bardzo prosta w swoim tłumaczeniu, w swoich zasadach, czyli to, co powiemy zawodnikom, dziesięć dwadzieścia sekund i przechodzimy do gry. To też jest taki wyznacznik, żeby tłumaczenie nie trwało trzydzieści sekund lub dłużej, bo uważam, że to już jest zbyt skomplikowane, żeby w jednym takim ciągu rozmawiać tak z żakami czy, czy z orlikami, czyli jak najszybciej od rozpoczęcia mówienia przejść do gry. Myślę, że takie mniejsze rzeczy, no to wcześniej zaplanowane składy, to też na pewno niweluje te, ten czas martwy. Punkty orientacyjne na boisku, czyli miejsce stałe, gdzie wszyscy mogą e, zrobić przerwę na picie wody, miejsce, w które powinniśmy zbierać piłki, e, w ogóle zagospodarowanie piłek i tego, kto, tą szeroko rozumianą dystrybucję piłek, czyli jeśli mamy dwóch trenerów, no to żeby jeden z nich był za to odpowiedzialny, jeśli trenerzy obaj są wykorzystani, żeby zrobił to jakiś zawodnik, jeśli mamy ich ponad stan. Także to są takie małe rzeczy, które też na pewno ten czas martwy niwelują. I same przerwy na wodę. Tutaj też jeśli na przykład mamy cztery środki treningowe, to pomiędzy nimi wcale nie trzeba robić za każdym razem przerwy, tylko ustalić sobie zasadę, żeby zawodnik, jeśli odczuwa taką potrzebę, to po prostu poszedł się napić, nie musiał nam tego zgłaszać, nie musimy robić specjalnych przerw na to, po prostu wtedy zawodnik jeden idzie, bo potrzebuje szybciej się napić niż ten, który może wytrzymać cały trening bez tego picia. Po prostu nie tracimy na to czasu. Myślę, że to są takie pierwsze rzeczy, które przychodzą mi do głowy i które faktycznie realnie wpłyną na redukcję czasu martwego.